Większy, mocniejszy i bardziej nowoczesny. Oto nowy Jeep Compass, który ma dać nowy powiew świeżości amerykańskiemu producentowi w Europie. Nowe Renault 5 Turbo 3e kosztuje krocie, ale i tak sprzedaje się jak świeże bułeczki. Chińska marka Bestune debiutuje w Polsce i już zebrała pierwsze 100 zamówień w 3 dni. A Mansory znowu szokuje, czy Tricolore to ich najbardziej kontrowersyjny projekt? Jest niedziela, godzina 14, czyli zapraszam Was na nasze cotygodniowe podsumowanie najciekawszych informacji ze świata motoryzacji i nie przedłużając tego wstępu, usiądźcie wygodnie w fotelach, zapnijcie pasy. Ja jestem Artur, a Wy oglądacie Moto Radar na kanale Cartoteca. No to co? Jedziemy! Mercedes AMG już w przyszłym miesiącu odsłoni oficjalnie następcę modelu GT 4-Door Coupe. Nowe zdjęcia teaserowe dają nam lepszy wgląd na sylwetkę auta i wygląda na to, że czeka nas spora zmiana. Bo zamiast klasycznego nadwozia typu liftback, nowy model najprawdopodobniej postawi na tradycyjny bagażnik. Widać wyraźną linię oddzielającą tylną szybę od zamaskowanego spoilera. Karoseria sprawia wrażenie bardzo długiej i nisko osadzonej, z opływową linią dachu, chowanymi klamkami i ogromnymi felgami wieloramiennymi. Zmiany dotyczą także przedniej maski i to naprawdę dosłownie, bo może czekać na nas tam miejsce na tak zwany frunk, czyli przedni bagażnik. Reflektory wyglądają już na wersję produkcyjną, natomiast tylne światła wciąż mogą być atrapami. Co najważniejsze, nowe AMG będzie w pełni elektryczne i zbudowane na platformie AMG EA. Producent zapowiada, że będzie to auto nie tylko mocne, ale też przyjemne w prowadzeniu. Pomóc mają w tym silniki Axial Flux od firmy YASA, czyli lekkie i kompaktowe jednostki, które mogą generować nawet 480 koni mechanicznych i 800 Nm momentu obrotowego z jednego silnika. A skoro o liczbach mowa, to spodziewana moc całkowita to nawet 1000 koni mechanicznych i ponad 1350 Nm momentu obrotowego. Dwa silniki, jeden na każdą oś, mogą zapewniać napęd na cztery koła, choć Mercedes nie wyklucza wariantu wyłącznie tylnego napędu dla bardziej entuzjastycznych wrażeń. Jedyny znak zapytania to masa. Hybrydowy poprzednik ważył ponad 2,3 tony, czyli więcej niż Range Rover Sport, a prawie tyle co Chevrolet Tahoe. Nowe AMG ma szansę stać się wizytówką elektrycznej przyszłości marki. Pytanie tylko, czy klienci są gotowi na aż taką rewolucję. Oficjalna premiera już w czerwcu. Renault 5 Turbo 3e, czyli najnowsza elektryczna wariacja na temat kultowego hot hatcha, właśnie udowodniła, że szaleństwo ma się dobrze i sprzedaje się jeszcze lepiej, mimo zaporowej ceny 155 tysięcy euro, czyli Ponad 660 tysięcy złotych w zaledwie tydzień zebrano aż 850 zamówień. To niemal połowa całej planowanej produkcji, która ma wynieść tylko 1980 egzemplarzy. Choć na początku wielu wątpiło, że elektryczna piątka znajdzie nabywców, Renault właśnie pokazało, że odważna wizja może trafić do serc i portfeli fanów motoryzacji. Turbo 3E to nie tylko nostalgiczny ukłon w stronę lat 80., ale także technologiczna rewolucja z karbonowym nadwoziem, 540-konnym napędem tylko na tylne koła i ręcznym hamulcem do driftu. Pod maską, a raczej w tylnych kołach, kryją się silniki opracowane przez brytyjską firmę Protean, które Renault po raz pierwszy wykorzystuje właśnie tutaj. Co więcej, mają one również trafić do przyszłych modeli Alpine, w tym także do duchowego następcy modelu A110. Sama produkcja ruszy dopiero w 2027 roku w zakładach w Dieppe, a żeby zarezerwować sobie swoje auto, trzeba wpłacić aż 50 tysięcy euro zaliczki, ale jak widać, to nie odstrasza przyszłych posiadaczy tego modelu. W mojej ocenie Renault 5 Turbo 3e to samochód dla szaleńców, marzycieli i kolekcjonerów, który równie dobrze mógłby stać w muzeum, jak i pod domem, ale tylko jeśli jesteś jednym z tych 1980 szczęśliwców. Nasuwa mi się teraz pytanie, czy to powrót do złotej ery hot hatchy, a może nowy rozdział w historii elektrycznych emocji? Czas pokaże. Czy to możliwe, że Mansory stworzyło właśnie najbrzydszy samochód w swojej historii, albo przynajmniej najbrzydsze Ferrari w swojej historii? Według wielu zdecydowanie tak. Niemiecki tuner zaprezentował model Pugnator Tricolore, ekstremalną wersję Ferrari Purosangue i zrobił to z typowym dla siebie brakiem umiaru. Bo już kiedyś wspominany na tym kanale bazowy Pugnator sam w sobie był kontrowersyjny, ale Tricolore podnosi poprzeczkę jeszcze wyżej. Na tylnej klapie pojawił się drugi spoiler w stylu gooseneck, a nowy dyfuzor mieści cztery centralnie umieszczone końcówki wydechu. Do tego obowiązkowe dla Mansory agresywne wloty powietrza, ospoilerowanie, 22-calowe felgi z przodu i 23-calowe z tyłu. Całe nadwozie pomalowano w barwy włoskiej flagi, biel, czerwień i oczywiście zieleń. Te same kolory trafiły też do wnętrza, gdzie kierowca siedzi w czerwieni, a pasażer w zieleni. I choć kabina jest zaskakująco stonowana, trudno powiedzieć to samo o tym, co widzimy na zewnątrz. Pod maską oczywiście V12 o pojemności 6,5 litra. Dzięki aktualizacji sterowników i sportowemu wydechowi moc wzrosła do 755 koni mechanicznych. Ale czy to wystarczy, aby usprawiedliwić ten futurystyczno-komiczny wręcz bodykit? Na szczęście Mansory stworzy tylko 3 egzemplarze Tricolore, co może być dobrą wiadomością, zwłaszcza dla tych najzagorzalszych wielbicieli marki Ferrari i dla estetyki na drogach.
2 tygodnie temu podczas Poznań Motor Show 2025 chińska marka Bestune zadebiutowała na polskim rynku i zrobiła to z przytupem, bo w ciągu zaledwie 4 dni targów producent podpisał aż 100 umów sprzedaży. Pierwszą już w dniu prasowym, ostatnią tuż przed zamknięciem imprezy. Na 400-metrowym stoisku zaprezentowano trzy modele: kompaktowego SUV-a T77, większego i lepiej wyposażonego T90 oraz eleganckiego liftbacka klasy średniej wyższej, czyli model B70. I co ciekawe, to właśnie ten ostatni skradł całe show. Bestune B70, niemal 5-metrowa limuzyna, dostępna w wersji z silnikiem 1.5 o mocy 160 koni lub jako 218-konna dwulitrówka, zdobyła aż 44 zamówienia, w tym jedno flotowe na 12 egzemplarzy. Co ciekawe, aż połowa klientów zdecydowała się na najmocniejsze warianty, co pokazuje, że Polacy wciąż cenią sobie osiągi i dobre wyposażenie, a przede wszystkim nadal chcą kupować nadwozia inne niż SUV-y. A te właśnie, czyli większy T90 z napędem o mocy do 245 koni mechanicznych zdobył 36 nabywców, a mniejszy T77 20. Targi były też okazją do przedsprzedaży. Importer przygotował limitowaną ofertę z rabatem do 15 tysięcy złotych, która obowiązywała tylko dla pierwszych 100 klientów. I taki właśnie azjatycki model sprzedaży, czyli prosto z hali targowej, może zyskać na popularności także u nas. Choć Bestune dopiero zaczyna budować swoją sieć, do końca roku mają ruszyć 33 salony, a docelowo aż 50, to zainteresowanie pokazuje, że polski kierowca jest gotów zaryzykować z mniej znaną marką, zwłaszcza gdy oferta wygląda naprawdę atrakcyjnie. Nadal nie wiadomo jeszcze, jak auta sprawdzą się w codziennym użytkowaniu, ale jedno jest pewne, Bestune nie powiedział jeszcze ostatniego słowa. A co wy sądzicie o nowej marce prosto z Chin? Sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Nowa generacja Jeepa Compassa oficjalnie zadebiutowała i to z przytupem. Model na 2026 rok to całkowicie przeprojektowany SUV, który nie tylko urósł, ale też znacząco zyskał na wyglądzie, przestronności i możliwościach. Compass mierzy teraz 4,55 m długości, a jego rozstaw osi zwiększono aż o 16 cm. To przekłada się na znacznie więcej miejsca we wnętrzu i spory 550-litrowy bagażnik. Kabina została solidnie odświeżona, są nowe ekrany, 10-calowy dla zegarów i 16-calowy dla multimediów, a do tego bardziej przemyślane przyciski, które wreszcie pasują do charakteru marki. Pod maską znajdziemy różnorodne napędy, od miękkiej hybrydy z silnikiem 1.2 turbo o mocy 145 koni mechanicznych przez plugina z baterią o pojemności 21 kWh generujący 195 koni, aż po pełne elektryki. Te ostatnie rozwijają nawet moc 375 koni i oferują zasięg do 650 km na jednym ładowaniu, korzystając z baterii o pojemności aż 97 kWh.
Jeep nie zapomniał też o swoich terenowych korzeniach. Nowy Compass ma 20-stopniowy kąt natarcia, 200 mm prześwitu i może brodzić w wodzie do 47 cm głębokości. Ceny startują od 161 tysięcy złotych za wersję benzynową, a elektryk dostępny na start jako bogato wyposażona wersja First Edition to wydatek minimum 214 tysięcy złotych. Produkcja rusza w nadchodzących tygodniach, a pierwsze egzemplarze trafią do klientów jeszcze w tym roku. I na koniec takie pytanie ode mnie. Czy nowy Compass to przepis na sukces Jeepa w Europie? Wygląda na to, że tak. A co wy sądzicie? Oczywiście zapraszam do komentowania. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w tym odcinku. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i komentarza pod filmem, a także zasubskrybujcie kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, aby nie przegapić kolejnych filmów, jakie dla Was szykujemy. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał do końca. Widzimy się tradycyjnie w kolejną niedzielę o godzinie 14 z porcją najciekawszych informacji ze świata motoryzacji. A póki co, trzymajcie się ciepło. Cześć!